To witamy wszystkich tym razem z Budapesztu, do którego przyjechaliśmy na spotkanie z zarządem CaliVita International wraz z Kamilem Fudali, Star Managerem, oraz Markiem Czajkowskim, menadżerem Złotej Palmy. Marku, kiedy zaczęłam się zastanawiać, jak Cię zapowiedzieć, w zasadzie od razu przyszło mi do głowy taka myśl, że tak naprawdę Ciebie nie trzeba przedstawiać. Po prostu Twój autorytet jako specjalisty, eksperta w dziedzinie MLM, również jako trenera jest tak silny, że w zasadzie wszystkie dodatkowe <laughs> słowa są zbędne w tej sytuacji. Myślę, że dotyczy to również Twojej osobowości, jak również Lucyny, z którą na co dzień prowadzisz działalność. Lucyny, Twojej małżonki, oczywiście Lucyny Czajkowskiej, którą też wszyscy w Polsce znamy. Ale przejdźmy do pytania. Czy po 16 latach współpracy z CaliVita Polska mógłbyś jakoś ocenić, czy powiedzieć nam, jakie czynniki, co w największym stopniu wpłynęło na Twoje dotychczasowe osiągnięcia?
Witam serdecznie Państwa. Ja myślę, że takim największym czynnikiem, jednym z największych czynników było uwierzenie w swoje możliwości, a później działanie. I dzisiaj chcę opowiedzieć o działaniu. To jest bardzo ważny czynnik, bo tak naprawdę tylko działanie może skonkretyzować nasze marzenia, nasze cele, nasze plany, bo wszystkie nasze marzenia są bezużyteczne, nasze plany tak naprawdę są niczym, a cele niemożliwe do zrealizowania, jeżeli za tym nie idzie działanie. Można byłoby się nad tym zastanowić, ile osób na całym świecie osiąga sukces. Kiedyś pewna firma zrobiła takie badania, ile osób na świecie ma tak zwaną niezależność finansową. I co się okazało? Te badania wykazały, że tylko 1% populacji ludzkiej to ludzie bardzo bogaci. 4% daje sobie świetnie radę. 5% również taka wyższa średnia klasa. 36% ludzi na całym świecie musi sobie dorobić, żeby przeżyć. 54% wegetuje. Gdybyśmy się tak głębiej zastanowili nad tym i te dwie wartości ostatnie sumowali, to okazuje się, że 36% plus te 54% Daje nam 90%. Można byłoby się nad tym zastanowić, czy 90% nigdy w życiu nie marzyło, nic nie chciało osiągnąć. Ja myślę, że tak naprawdę, że trudno jest w to uwierzyć. Wydaje mi się, że kiedy zasypiali, kiedy przytulali się do poduszki, na pewno zdecydowana większa część marzyła. Marzyła o lepszym, stabilnym życiu. Natomiast marzyli, ale tak naprawdę nic z tym nie robili. Generalnie dalej otaczali się tymi samymi ludźmi i tak naprawdę może nie wierzyli, a może wierzyli w ten sukces, ale nigdy w tym kierunku nic kompletnie nie zrobili. Zastanawiam się nad tym, czy rzeczywiście nie wierzyli w to, że mogą coś lepszego osiągnąć. Ja myślę tak, że może na swojej drodze nie spotkali nikogo, kto mógłby im powiedzieć, co mają zrobić, w jaki sposób mają działać, a może wiedzieli, w jaki sposób działać, ale nie działali i działanie swoje odkładali. Odkładanie jest takim mordercą motywacji. Odkładanie w zasadzie rodzi się z lęku przed działaniem i przed rezultatami tego działania. Kiedy mamy do kogoś zadzwonić, zaproponować mu biznes czy zaoferować mu nasz produkt, zazwyczaj wtedy znajdujemy całą masę różnych rzeczy, które musimy w danej chwili zrobić. Gotowanie, sprzątanie, prasowanie i mówimy sobie w ten sposób. Dzisiaj to nie ma sensu, żebym do kogoś dzwonił, zrobię to jutro po przyjściu z pracy. Jutro po przyjściu z pracy jem obiad, dochodzę do wniosku, że będzie lepiej, jak zrobię to po serialu telewizyjnym. Później po serialu telewizyjnym jest dziennik, po dzienniku jest film, po filmie sprawdzam zegarek. Myślę tak, już jest za późno, żeby do kogokolwiek dzwonić, zrobię to jutro. Jutro rozpoczyna się taki sam dzień, czyli wykonuję te same czynności, nie dzwonię. Po tygodniu dochodzę do rewelacyjnego wniosku. W zasadzie kapitalnie, że do nikogo nie zadzwoniłem, do tej osoby nie zadzwoniłem, ponieważ pewnie by nie kupiła produktu, pewnie by nie weszła do biznesu. Za 3 tygodnie dochodzę jeszcze do bardziej genialnego wniosku, mianowicie dochodzę do takiego wniosku, że wszyscy już kupili, wszyscy już w tym biznesie są, nie ma sensu w ogóle dzwonić <laughs> do nikogo. Lepiej będę robił to, co robiłem do tej pory. Ile ludzi czyta Bardzo dużo mądrych książek, książek związanych z biznesem, książek, jak osiągnąć sukces w XXI wieku. Ile osób uczęszcza na szkolenia? Bardzo dużo. Naczytali się, że mają marzyć, że powinni marzyć, no to marzą. Na szkoleniach powiedziano im, że należy wyznaczyć cel, no to sobie wyznaczyli. Zrobili to, ale nic więcej nie dokonali, nic więcej nie zrobili. Dalej nadal otaczają się tymi samymi ludźmi, nadal rozwiązują problemy na Bliskim Wschodzie, nadal zajmują się wszystkim, tylko nie tym, co mogłoby zmienić ich życie. Wieczorem przed snem czytają, kto kogo zabił, jaki był wypadek i po kilku dniach czy po kilku tygodniach mówią w ten sposób. Byłem na szkoleniach, czytałem wiele książek motywacyjnych, ale nic się w moim życiu nie zmieniło. To wszystko jest nic nie warte, tak naprawdę nic się nie dzieje. Ja myślę, że nic się nie dzieje, dlatego że nic się dziać nie może. Sukces nie zapuka do naszych drzwi i nie przyjdzie i nie zapyta nas łaskawie, czy chcemy ten sukces osiągnąć, czy chcemy mieć lepsze życie, czy chcemy mieszkać w lepszym domu, jeździć lepszym samochodem, zwiedzać świat. Tylko sukces jest wynikiem działań i jest wynikiem aktywnego działania.
Marku, a może znasz jakiś klucz, by działając właśnie w tej branży osiągnąć jeszcze więcej, współpracując z CaliVitą, co zrobić, co jest kluczem, by osiągnąć jeszcze więcej?
Działanie przede wszystkim, ale również do tego, aby osiągnąć sukces, potrzebny jest pewien klucz. I moim zdaniem kluczem do poprawy twojej przyszłości, kluczem do osiągnięcia twoich celów jesteś właśnie ty. Dobrze jest, aby każdy z nas zapisał sobie takie proste zdanie. Kluczem do poprawy przyszłości jesteś ty. Zapiszmy te zdanie na lodówce, zapiszmy te zdanie nad swoim łóżkiem, tam gdzie najczęściej przebywamy. Owszem, jest wiele rzeczy, które mogą pomóc nam w osiągnięciu lepszej przyszłości. Jeżeli działasz w stabilnej firmie, dobrze zarządzanej, to oczywiście będzie to pomocne. Jeżeli oferujesz produkty, które w wielu przypadkach sprzedają się same, z których jesteś dumny, będzie to oczywiście pomocne. Jeżeli firma produkuje profesjonalne materiały informacyjne, będzie to dla nas pomocne. Jeżeli będziesz miał sponsora, który będzie się troszczył o ciebie, będziesz mógł na niego liczyć 24 godziny na dobę, będzie to oczywiście pomocne. Te wszystkie elementy, które w tej chwili wymieniłem, to mogą pomóc ci w osiągnięciu celu. No i oczywiście najważniejsze, wtedy, kiedy nie będzie padać deszcz, też będzie pomocne. Kiedy ci się dzieci nie rozchorują, też będzie pomocne. Kiedy samochód ci się nie zepsuje, też będzie pomocne. Kiedy nie wzrosną ceny, będzie to oczywiście pomocne. Kiedy sytuacja polityczna będzie w porządku w twoim kraju, będzie to pomocne. Kiedy sytuacja gospodarcza będzie stabilna, będzie to również pomocne. Jakbyśmy długo nie wymieniali te elementy, to wszystkie te elementy mają drugorzędne znaczenie. Dlatego, że cały czas kluczem do poprawy twojej sytuacji jesteś ty.
Ty sam.
Kiedyś zapytano jednego z biznesmenów, jak osiągnąć ponadprzeciętne zarobki. I on cały czas odpowiadał jedno zdanie. Jeżeli chcesz osiągnąć ponadprzeciętne zarobki, musisz stać się ponadprzeciętną osobą. Musisz wypracować ponadprzeciętny uścisk dłoni, ponadprzeciętny uśmiech, ponadprzeciętny entuzjazm, ponadprzeciętne zaangażowanie, ponadprzeciętną troskę o swoich współpracowników. Kiedy to zrobisz, możesz liczyć na ponadprzeciętne dochody. Można byłoby się zastanowić, jak to się odbywa w naszej firmie. Jak to jest, że w naszej firmie jedni zarabiają $200, inni zarabiają $2000. Skoro do dyspozycji mają te same produkty, ten sam system wynagradzania, mają te same materiały szkoleniowe, mało tego, mają tego samego sponsora, mają do dyspozycji praktycznie te, o szkoleniach mówiłem, te same szkolenia i te same narzędzia.
Narzędzia. Tak, i narzędzia marketingowe.
I jak to się dzieje, że jedna osoba zarabia $200, a druga zarabia $2000? Odpowiedź jest prosta, ponieważ różnica jest personalna i tkwi w każdym nas, tkwi w każdym człowieku. Różnica jest w nas. Ja bym może powiedział, że tak naprawdę to my jesteśmy różnicą.
Kiedyś ktoś powiedział w ten sposób. Magia nie tkwi w produktach. Magia nie tkwi w systemie wynagradzania. Magia nie tkwi w firmie. Magia nie tkwi w twoim sponsorze. Prawdziwa magia tkwi w tobie. To twój rozwój osobisty decyduje o tym, że magia działa na twoją korzyść. Tak naprawdę w czym tkwi ta magia? Magia tkwi w przekonaniu, magia tkwi w entuzjazmie, magia tkwi w zaangażowaniu, magia tkwi w troszczeniu się innych osób, magia tkwi w twojej wytrwałości. Niezwykła magia, która nam jest potrzebna, tkwi w emocjach, a jak wszyscy widzicie, to są czynniki wewnętrzne, a nie zewnętrzne. Bo pamiętaj o tym, że kluczem do poprawy twojej przyszłości jesteś ty.